Dzień dobry, bardzo serdecznie witamy w połowie grudnia. Do świąt już tylko kilka dni. Panie wójcie, czuć tą świąteczną atmosferę?
Tak, no atmosferę czuć wszędzie, widać zresztą coraz więcej udekorowanych domów, coraz więcej ozdób choinkowych, gorączka już coraz większa w sklepach, a też w urzędzie widać już zbliżający się koniec roku, więc i podsumowania i też no, plany na przyszłość.
Teraz troszeczkę śnieg nam stopniał, ale początek grudnia, no było go pod dostatkiem. Widać po kosztach, jeżeli chodzi o odśnieżanie, że mamy to ocieplenie klimatu rzeczywiście?
No, nie do końca, bo w tamtym roku koszty były jedne z większych. No fakt, że, że wszystko podrożało bardzo dużo, więc porównując z poprzednimi latami kwotowo, no to koszty były większe. W tym roku też już ta zima kosztowała nas dosyć dużo. Mam nadzieję, że nie będzie już takich dużych opadów śniegu, bo no, my nie nadążamy. Mamy tego sprzętu tyle, ile mamy i po prostu nie możemy wszystkiego naraz zrobić. Jest kolejność odśnieżania dróg i, i, i tą, tej kolejności nasze straże y, pożarne trzymają się i no ja rozumiem mieszkańców, że to, co niektórzy mają pretensje, ale do bocznych ulic my tak szybko też nie dojeżdżamy. Zresztą nie tylko my, bo wszystkie służby praktycznie w całym kraju tak, taką kolejność też mają.
Grudzień to tradycyjnie jest taki okres podsumowań, to również i my podsumujemy, przynajmniej próbuj-, popróbujemy sobie podsumować rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oczywiście to, co najbardziej inwestycji, interesuje mieszkańców, to są inwestycje. No i może zacznijmy od tych, od tych najbardziej kosztownych. Kanalizacja to jest rzeczywiście coś, co żaden gminny budżet nie jest w stanie udźwignąć samemu.
No bez środków zewnętrznych praktycznie bo dokończenie budowy kanalizacji w naszej gminie jest niemożliwe, bo przerasta to kilka budżetów gminy, całościowych, nie tylko powiedzmy tych inwestycyjnych. Dobrze, że były takie pieniądze, udało się pozyskać na budowę kanalizacji w Wierzchowisku. dziesięć milionów złotych kosztowała cała kanalizacja, ale dziewięć milionów dwieście dostaliśmy z Polskiego Ładu. W czerwcu tego roku zakończyliśmy inwestycje i od razu tak się złożyło, że ta sama firma wygrała też przetarg na budowę kanalizacji w ulicy Nowej w Czarnym Lesie. Prawie trzy miliony złotych, też dofinansowanie z Polskiego Ładu blisko dwa i pół miliona złotych. Praktycznie firma już jest na ukończeniu, ale no, warunki pogodowe są takie, że no, nie mogą dokończyć drogi. Myślę, że na wiosnę będzie nakładka asfaltowa i też mieszkańcy będą mogli wreszcie na ulicy Nowej przejechać i przejść suchą stopą.
No właśnie, drogi to oczywiście jest ta dziedzina w każdym budżecie, gdzie co roku coś się dzieje, ale oczywiście nigdy nie jest idealnie, bo potrzeby pojawiają się na bieżąco. Tych dróg też udało się w tym roku sporo wykonać na terenie gminy Mykanów.
No, jeżeli chodzi o drogi, to, to był rekordowy rok z tego względu, że zakończyły się scalenia, które prowadziło Starostwo Częstochowskie za pieniądze marszałka i dzięki tym scaleniom praktycznie mamy wyremontowane wszystkie drogi w tych miejscowościach, gdzie to scalenie było, czyli w Lubojnie, w Lubojence, w Florkowie, Dudkach. Na tych obszarach geodezyjnych powstało nowe, nowych dróg bardzo dużo, no chociażby ponad dziesięć kilometrów dróg asfaltowych, praktycznie nowych. No, niektórzy mieszkańcy z innych miejscowości dziwią się, że budujemy drogi asfaltowe w polach, no ale powstały. Myślę, że potrzebne, bo już doceniamy chociażby tą drogę bardzo ułatwiającą połączenie z Częstochową przez Lubojenkę. Fajna droga z po bokach ścieżki pieszo-rowerowe, więc mieszkańcy mogą spokojnie sobie pójść na spacer z kijkami, ale też rowerem dostać się na przykład do Częstochowy i w drugą stronę z Częstochowy już coraz więcej mieszkańców jeździ, bo te dwa stawy w Lubojence to jest taki urokliwy zakątek, gdzie można naprawdę trochę odpocząć. Jest też plac zabaw dla dzieci, więc dzieciaki też ma, mają co robić. Otrzymaliśmy dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Wybudowaliśmy trzy drogi, to jest ulica Kasztanowa w Rusinowie, ulica Szkolna w Czarnym Lesie i ulica Leśna w Starym Cykarzewie. Otrzymały nowe nakładki asfaltowe i pobocza. Dosyć duże obciążenie dla gminy to, to drogi, które robimy za własne pieniążki, no ale udało się też zrobić ulicę Słoneczną w Wierzchowisku. Wspólnie z miastem Częstochowa wybudowaliśmy ulicę Jemiołową, która była bardzo zniszczona. Kosztowała sześćset tysięcy, gmina dołożyła sto pięćdziesiąt tysięcy do, do tej inwestycji i mają mieszkańcy naprawdę dobrą drogę. Inne drogi to ulica Gruszowa, która w, w ramach scaleń otrzymała jedną nakładkę, gmina zapłaciła za drugą warstwę asfaltu, i ulica Strażacka z całym placem wokół remizy O S P w Lubojnie. To jest ta, która wymagała naprawy, bo została zniszczona w czasie budowy scaleń. W tej chwili jest nowa, można z niej już korzystać. No, drogi mają to do siebie, że jak odpuścimy rok, dwa, to od razu to widać i potem trzeba wykładać większe pieniądze, więc póki możemy, to je łatamy, ale no dochodzimy do takiego momentu, że już to łatanie staje się nieopłacalne i trzeba te drogi remontować. I w, pozyskaliśmy w tym roku z Polskiego Ładu dwa miliony na remont dróg, na nakładki asfaltowe w gminie. W tej chwili Domykamy projektowanie, do końca roku te projekty się pojawią, więc w styczniu będzie ogłoszony przetarg i te drogi, które tam radni wyznaczyli do remontu, będą z tych pieniędzy wyremontowane. Też w funduszach sołeckich pojawiły się pieniądze, na przykład funduszu Kolonii Wierzchowisko. Mieszkańcy przeznaczyli część pieniędzy na projektowanie i praktycznie ta część od strony wodociągu w Kolonii Wierzchowisko, czyli ulica tam wodociągowa, Źródlana, Zielona, one dostaną też nowe nakładki asfaltowe. No i w wielu jeszcze innych miejscach w gminie. Będziemy chcieli też rozwiązać sytuację na ulicy Dębowej w Starym Cekarzewie, bo tam powinniśmy już zrobić tą drogę dużo wcześniej, ale niestety procedura związana z przekazywaniem własności przez nadleśnictwo w Kłobucku przeciąga się, ale już jesteśmy na dobrej drodze. Jest zgoda na nadleśnictwo, więc teraz czekamy na decyzję Urzędu Wojewódzkiego i będziemy mogli tą drogę projektować i robić. Myślę, że w przyszłym roku uda się ją też wykonać. Dostaliśmy też z Polskiego Ładu dwa miliony z tych funduszy dla wsi popegeerowskich na budowę ulicy Żyrki Wigury w Borownie. Ulica zostanie poszerzona, odwodniona, będą szerokie pobocza, więc my kiedyś planowaliśmy połączenie tej ulicy z ulicą Klonową, więc jeżeli tylko właściciele tych działek prywatnych na to się zdecydują, a tak my mieliśmy ustalenia dużo wcześniej, więc tą ulicę też byśmy chcieli połączyć. Wtedy byłby to znaczny skrót, a też odciążenie środka Borowna od ruchu takiego samochodowego.
Kanalizacja to takie zadanie inwestycyjne, które widać wizualnie nieco mniej, drogi oczywiście bardziej, no ale nie tylko drogi udało się zrealizować w tym roku. Płomień Czarny Las może cieszyć się nowym budynkiem klubowym od niedawna. To długo oczekiwana inwestycja przez zawodników.
Taka, taka wymarzona przez, przez Płomień Czarny Las od wielu lat i taki prezent na, na ich kolejne lecie. Myślę, że cieszą się, bo budynek naprawdę wyszedł ładnie. Sami też od sponsorów pozyskali pieniądze i wy, wyposażenie praktycznie zakupili do tego budynku sami. Kosztowała ponad milion złotych. Już w kolejce ustawia się Grom Cykarzew i tego nie ma w przyszłym budżecie, te, tej inwestycji, ale ona się znajdzie wtedy, kiedy będziemy wiedzieć, ile mamy nadwyżki budżetowej i z tych środków na pewno będziemy chcieli to wybudować. Kosztorys jest na osiemset siedemdziesiąt tysięcy, więc myślę, że dobrniemy pewnie do miliona z całą inwestycją, z przyłączami, ze wszystkim, więc też kolejny klub będzie miał no, zaplecze z prawdziwego zdarzenia.
Pozostając jeszcze w Czarnym Lasie, tam również stołówka, której otwarcie miało miejsce latem.
Tak się składa, że, że te inwestycje czasami Dotyczą jednej miejscowości, jest ich czasami wiele w jednej miejscowości, inne miejscowości czekają i potem przychodzi taki kolejny rok, kiedy te inwestycje pojawiają się w większej ilości w innych miejscowościach. W tym roku Czarny Las, jak już wspomniałem, ta kanalizacja, szatnia dla Płomienia, ale też i stołówka dla y, szkoły. No tak się ułożyło, że dostaliśmy osiemdziesiąt tysięcy dofinansowania z programu Posiłek w szkole. Dołożyliśmy resztę, bo, bo zakres powie-, został powiększony dosyć y, mocno i czterysta osiem tysięcy pozwoliło na zmodernizowanie pomieszczeń, praktycznie urządzenie tam stołówki. Korzysta już ponad sto dwadzieścia dzieci z tej stołówki, więc to znaczy, że było warto. Podobno jest smacznie, więc tych korzystających przybywa.
To skoro już jesteśmy przy zadaniach inwestycyjnych związanych z, ze szkolnictwem, no to kolejne piękne przedszkole przybyło nam na terenie gminy Mykanów.
No mnie to najbardziej cieszy, że dzieciaki podjeżdżają i mamy muszą pilnować, żeby im nie wybiegły na ulicę, bo wprost z samochodów biegiem y, udają się do przedszkola, więc to jest fajne, czym czują się w nim dobrze i, i chcą do niego uczęszczać. Bardzo na to czekały, aż łzy wzruszenia były w oczach wielu. Piękne przedszkole, piękny budynek, duży, przestronny. Da, praktycznie możemy tam pomieścić stu przedszkolaków. No jeszcze dochodzi do tego oddział żłobkowy, którym jest zainteresowanie bardzo duże. Uruchomimy go y, o, jednak od lutego, pierwotnie chcieliśmy od pierwszego stycznia, ale ze względów proceduralnych nie możemy tego zrobić. Nabór będzie w styczniu i myślę, że te piętnaście dzieciaków tam będzie z, z niego korzystać.
I to jest właśnie ta sytuacja, kiedy y, też inne placówki będą korzystać z kuchni przy, przy działającej w tej nowej placówce.
Już od tego miesiąca rozpoczęliśmy dowożenie posiłków w Starym Broniszewie do oddziału przedszkolnego, ale też dzieci szkolne mogą z tego korzystać. Dowozimy swoim transportem, także jest taniej. No i te posiłki są na pewno tańsze. Wiem od mojej wnuczki, że są smaczne. Ona zjada, a to już najlepiej świadczy o tym, bo to jest taki mały niejadek.
Kolejne zadanie inwestycyjne, które widać i dzięki któremu więcej widać, to oświetlenie uliczne. Także w tym roku troszeczkę tutaj ta sieć oświetlenia rozrosła się na terenie gminy.
No w tym roku zrealizowaliśmy drugi etap modernizacji oświetlenia. W poprzednim roku wydaliśmy ponad pięćset tysięcy, w tym roku blisko czterysta. No i pojawiło się długo oczekiwane oświetlenie w Lubojence na ulicy Stawowej. W Czarnym Lesie, a właściwie to w Kuźnicy Kiedrzyńskiej, na ulicy Częstochowskiej w kierunku Borowianki i na ulicy Lipowej w Borownie i kilku jeszcze innych miejscach pojedyncze, krótkie odcinki zostały zmodernizowane. W przyszłym roku, zgodnie z planem, zostanie zamontowane pięćdziesiąt lamp na dwóch ulicach w Wierzchowisku, na tych głównych, czyli na ulicy Działkowej i na ulicy Słonecznej w sektorze B.
Kolejny taki punkt, który musi mieć co roku swoje odzwierciedlenie w gminnym budżecie, to są jednostki O S P. Ten tabor, jeżeli chodzi o gminę Mykanów, też systematycznie się rozrasta. No i w tym roku też kolejne nowe samochody pojawiły się w, u strażaków.
No chyba w tym roku to Radostków najbardziej się cieszyło, odkąd pamiętam, bo kup-, zakupiliśmy sześć nowych samochodów, to był właśnie szósty, ale oni, ja to się śmiałem, że przygotowywali się na przyjęcie tego sta-, samochodu jak pan młody na przyjęcie panny młodej, dlatego że wyremontowali całą, całą remizę i salę tą przyjęć i szczególnie garaże, no pięknie to wyszło i radości było co niewiara. Także milion dwieście trzydzieści siedem tysięcy złotych dokładnie. No, nie zrobilibyśmy tego sami, no ale czterysta pięćdziesiąt tysięcy otrzymaliśmy z Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Pozostałą część dołożyli radni naszej gminy.
Myślę, że te najważniejsze dziedziny życia już sobie omówiliśmy. Czy jeszcze jakieś spektakularne inwestycje miały miejsce w, w tym roku, jeżeli chodzi o gminę Mykanów?
No, zaczęły się potężne inwestycje, duże, ale one potrwają jeszcze rok, półtorej. Chociażby to, że rozpoczęliśmy rozbudowę szkoły w Wierzchowisku. Rozbudowa bardzo potrzebna, bo dzieci nie mieszczą się, chodzą już na zmiany. Dlatego taka zapadła decyzja. Udało się pozyskać z Polskiego Ładu ponad osiem milionów złotych. Pozostałą część dokładamy z budżetu. Rozbudowa będzie kosztowała blisko czternaście milionów złotych. Także poda-, poważny wydatek z naszej gminy. dziesięć nowych sal lekcyjnych, pokój nauczycielski, gabinet dyrektora, sekretariat plus takie pojedyncze pokoje jako pracownie specjalistyczne, logopedyczne i tym podobne. Nowe szatnie, której tej szkole brakowały. No i trochę taki inny architektonicznie budynek, bardziej nowoczesny, doświetlenie kory-, korytarzy przez takie Powiedzmy naświetlenie w dachach, także to jest zupełnie inny pogląd i też cała fasada już aluminiowa z dużymi przeszkleniami. No, naprawdę powstanie fajny, atrakcyjny budynek. No a potem jak już zakończymy budowę szkoły, będziemy musieli rozbudować, może musieli to źle, źle powiedziane, będziemy chcieli rozbudować tą szkołę jeszcze o salę gimnastyczną, bo dla tej takiej liczby dzieci ta sala gimnastyczna jest konieczna. Zresztą rodzice bardzo mocno naciskają. Rozpoczynamy też, myślę, że jeszcze do końca tego roku powiesimy przetarg na budowę sali gimnastycznej w Rybnej. Też z Polskiego Ładu otrzymaliśmy siedem milionów. Może coś będzie trzeba dołożyć, może nie, ale na samą salę by wystarczyło, ale my tam jeszcze chcemy trochę rozbudować tą szkołę, żeby było łatwiej w niej uczyć i było więcej swobody, więc dokładamy jeszcze trzy sale lekcyjne, no plus wiadomo przy sali całe to zaplecze sanitarne musi być, więc to też się tam pojawi. Myślę, że rozstrzygnięcie będzie już po nowym roku.
Wspomnieliśmy o inwestycjach planowanych w Rybnej, ale tych planów dalekosiężnych jest zdecydowanie więcej.
Znaczy jeszcze wiadomo, że systematycznie będziemy budować kanalizację, czyli projektujemy w tej chwili nową Rybną z drogą. Jak tylko dostaniemy pieniądze unijne, konkursy mają być w przyszłym roku. Już w połowie roku ma być konkurs na kanalizację. No zobaczymy, część może dołożymy ze zwrotów, z umorzeń pożyczek na rozbudowę kanalizacji, w, na budowę oczyszczalni, budowę kanalizacji w kolonii Wierzchowisko. Jak wiadomo, część spłaconej pożyczki jest umarzana i z tych umorzeń będziemy mogli dołożyć do, kanaliz- do rozbudowy kanalizacji. Być może w PROW-ie, tak jak w poprzednich latach, takie są zapowiedzi, będą też pieniądze na budowę kanalizacji poza aglomeracją, czyli wtedy obejmowałoby to budowę kanalizacji w Kocinach i Starym Cykarzewie. Stary Cykarzew powinien być szybko wybudowany, szczególnie ulica Częstochowska, z tego względu, że jakby, jakbyśmy chcieli i udało się wymóc na Urzędzie Marszałkowskim budowę i remont drogi wojewódzkiej, no to wtedy no dobrze było, żeby ta kanalizacja tam się wcześniej pojawiła.
Zabytki i kościoły to jest kolejna dziedzina, o której samorząd lokalny zapominać nie może i nie zapomina.
No, wykorzystaliśmy też okazję, bo pojawiły się pieniądze w Polskim Ładzie na remont zabytków. No i wytypowany został kościół w Borownie, bo kościół ma bardzo zniszczony dach i potrzebuje gruntownej naprawy. Otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości prawie miliona dziewięćset tysięcy złotych, więc ta kwota pozwoli na wymianę części więźby i pokrycia dachowego.
na blachę miedzianą. No i może przy okazji jeszcze coś z innych takich rzeczy budowlanych się uda wykonać. Poza tym też w drugim rozdaniu na zabytki otrzymaliśmy kwotę ponad trzysta czterdzieści tysięcy, która pozwoli na wyremontowanie tego zabytkowego grobu słynnych śpiewaków operowych Reszków w Borownie. Obie te inwestycje będzie prowadziła parafia, ale oczywiście rozliczenie i całe sprawy finansowe Urząd Gminy.
Rozpoczęto budowę świetlicy Domu Wiejskiego w Kuźnicy Lechowej.
Tak, no dużo, długo oczekiwana inwestycja. Zakupiliśmy tam działkę. W tej chwili tam jest mały plac zabaw i praktycznie pojawiła się tak, taki garaż w zasadzie, w którym mieszkańcy, jak było ciepło, to się spotykali. No ale dojrzeliśmy do tego, że należy wybudować coś dla Kuźnicy Lechowej, żeby to miejsce spotkań mieli. No i planowaliśmy, że to będzie pięćset tysięcy, skończyło się na blisko siedemset, sześćset bodajże osiemdziesiąt, o ile dobrze pamiętam. I powstanie taki budynek, on właściwie już jest pod dachem, trwają prace wykończeniowe i mają się zakończyć w maju przyszłego roku. Taki budynek z antresolą, więc myślę, że jakieś tam spotkania, zebrania wiejskie już będzie można w nich prowadzić, a na, na bieżąco i dzieci będą mogły korzystać i, i starsi będą mieli takie wspólne miejsce spotkań.
Panie wójcie, jest o czym opowiadać, jak słyszymy. Czyli ten dwa tysiące dwudziesty trzeci mijający nie był złym rokiem dla gminy Mykanów.
To był kolejny naprawdę bardzo dobry rok. W poprzednim roku y, zrobiliśmy też bardzo dużo i udało się jeszcze nieplanowanie spłacić y, ponad cztery miliony, blisko cztery i pół miliona y, kredytów. W tym roku też y, nie, w budżecie zaplanowaliśmy na początku roku cztery miliony kredytu, tak jak planujemy w poprze-, następnym roku będzie mniej, żeby mieć tą rezerwę i dopiąć budżet. No ale potem udało się tak pozyskać środki zewnętrzne, otrzymaliśmy też dofinansowanie rządowe, że nawet nie zaciągnęliśmy tych czterech milionów kredytu, czyli bez kredytu mogliśmy zapewnić finansowanie do naszych inwestycji, a oprócz tego jeszcze podjęliśmy na koniec roku decyzję z panią skarbnik, że jeszcze y, oprócz normalnej spłaty milion sto sześćdziesiąt pięć tysięcy spłacimy jeszcze blisko dwa miliony y, kredytu, który, której spłaty nie planowaliśmy, więc troszeczkę odciążymy sobie następny rok i zmniejszymy tam planowane zaciągnięcie kredytów, które W zasadzie myślę, że też nie będziemy musieli zaciągnąć, bo powinny się pojawić zwiększone środki, rekompensata za obniżenie podatku, więc to powinno wejść też do budżetu, więc powinniśmy uzupełnić te pieniądze i w następnym roku nie powinno być źle finansowo. Inwestycji na przyszły rok jest dużo, więc też trzeba będzie te pieniądze własne zabezpieczyć.
Okres przedświąteczny to okres, kiedy życzymy sobie wszystkiego najlepszego, ale to też świetny okres do tego, żeby podziękować. Panie wójcie, no jest sporo taka rzesza takich osób, instytucji, którym chciałby pan podziękować za to, co wydarzyło się w ciągu minionych dwunastu miesięcy i nie tylko.
No, trzeba podziękować wszystkim, bo bez ich zaangażowania nie zrobilibyśmy nic, bo w pojedynkę, a nawet sam urząd, gdybyśmy wszyscy się mocno zaangażowali, to też nie jesteśmy wiele rzeczy w stanie zrobić. I tutaj szczególne podziękowania dla, no, dla pracowników i, i dla pani sekretarz, pani skarbnik, które no, organizowały tą pracę i wyszło całkiem dobrze, ale też dla wszystkich osób, które nam pomagają, czyli dla radnych, którzy odpowiadali pozytywnie na wszystkie moje praktycznie propozycje, dla sołtysów, którzy są zawsze takim łącznikiem między nami a, a y, mieszkańcami, ale też ich zaangażowanie w, we współpracy i z kołami gospodyń wiejskich, i, i ze strażami pożarnymi, i ze stowarzyszeniami, i związkami emerytów. Y, zrobiliśmy naprawdę dużo fajnych rzeczy, szczególnie zagospodarowując ten wolny czas dla mieszkańców i te inicjatywy takie oddolne są bardzo pozytywne. Nas wyręczają też organizacyjnie, ale też mieszkańcy robią to, czego oczekują, co chcieliby i jak chcieliby spędzać wolny czas. Było dużo festynów, rajdy rowerowe coraz popularniejsze, coraz więcej chętnych w tych rajdach i tutaj wszystkim y, dziękuję za, za to uczestnictwo, ale też za propagowanie tej naszej y, pięknej gminy, bo mamy naprawdę czym się pochwalić. Też na te, te działania spowodowały, że, że odnieśliśmy wiele sukcesów. No, Młodzieżowa Orkiestra Dęta, kolejne sukcesy, studio piosenki, studio emisji głosu, cała działalność Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu też powoduje, że o naszej gminie mówi się dużo i mówi się dobrze. Szkoły, mamy naprawdę bardzo zdolną młodzież, ale też i wydaje mi się, że stworzyli, stworzyliśmy jej dobre warunki, więc ta młodzież pokazuje się na zewnątrz.
A w tych sondażach też wychodzimy całkiem nieźle, bo wyniki chociażby egzaminów ośmioklasistów są zawsze powyżej średniej i krajowej, i wojewódzkiej, i tutaj powiatowej. Konkurencja nam drepcze po piętach, ale my jesteśmy jeszcze dosyć znacznie lepsi. I myślę, że to nagroda dla tych stu pięćdziesięciu pięciu uczniów to, to świadczy o tym, że naprawdę mamy kogo wyróżniać i mamy za co dziękować. I w tym okresie te dzięk-, podziękowania chciałbym wszystkim Państwu złożyć.
Specyfika funkcjonowania gminy jest taka, że właściwie te prezenty dla mieszkańców rozdawane są praktycznie przez cały, bro, przez cały rok, no ale mamy święta Bożego Narodzenia, więc okres, kiedy te życzenia powinny mieć też bardzo wyjątkowy charakter. Panie wójcie, to już tak na zakończenie tej naszej dzisiejszej rozmowy, czego życzyłby Pan mieszkańcom gminy Mykanów na nadchodzące święta, no i na nadchodzący rok?
Czego życzyć? Przede wszystkim spokoju, takiej stabilności. Dla nas, tak jak dla urzędu, no to najważniejsza ta stabilność prawna i finansowa. Tego bym sobie życzył. A mieszkańcom, no to tak jak mówię, spokoju, zdrowia przede wszystkim, no i takich ciepłych, rodzinnych świąt, które pozwolą na wyciszenie, na spędzenie ich naprawdę w rodzinie. No i może przestańmy politykować, więcej porozmawiajmy o dzieciach, o własnych planach, powspominajmy trochę to, co było dobre. Niektórym tam łezka też się wokół zakręci, bo nie wszyscy przy tym wigilijnym stole się znajdą, ale ja prosiłbym, żebyśmy też pamiętali o tych, którzy są sami, o samotnych osobach, które nie mają z kim spełnić te, tej Wigilii. Więc zróbmy wszystko, żeby to symboliczne, puste miejsce przy stole nie było puste, tylko żeby je zajęli nasi sąsiedzi, znajomi, którzy nie mogą być sami w te święta. Wszystkiego dobrego na te święta i na Nowy Rok.
Tego oczywiście wszystkim Państwu życzymy. Pięknie dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był wójt gminy Mykanów, pan Dariusz Pomada. Dziękuję bardzo, panie wójcie.
Dziękuję bardzo.